Witajcie! Zdajemy sobie sprawę z tego, jak obecna sytuacja odbija się na wyglądzie naszych paznokci oraz dłoni. Chcemy, żebyście siedząc teraz w domach miały chwilę dla siebie i chociaż minimum wiedzy, jak o te dłonie i paznokcie zadbać. Gdy skrócicie paznokcie oraz zdejmiecie z nich masę żelową bądź hybrydową, rozpuśćcie sobie dwie łyżeczki perłowego pudru w miseczce z ciepłą wodą. Zanurzcie pazurki i trzymajcie około dziesięciu minut. Perła zrewitalizuje, odżywi i nada ładny wygląd paznokciom. Następnie na zwilżone ręce nakładamy sól i wsmarowujemy ją około minuty. Po tym masażu zmywamy sól i nakładamy parafinę. Z kolei ona ma za zadanie głęboko nawilżyć Waszą skórę. Dodatkowo tworzy ochronną warstwę lipidową. Na tą parafinkę za-, zakładamy rękawiczki i trzymamy tak około dwudziestu minut. Po tym czasie spłukujemy, dokładnie myjemy i osuszamy ręce. Ostatni krok to jest krem. Co prawda tutaj jest krem do stóp, lecz na to nie patrzcie, to nie jest ważne. Ten krem ma w składzie cynk, który jest antybakteryjny, a wiadomo, teraz jest to bardzo ważne. Ten zabieg powtórzcie sobie tak dwa, trzy razy w tygodniu. Jeżeli nie macie wszystkich naszych produktów, to żaden problem. My z dziewczynami dostarczymy te produkty do Was do domu. Yy, płatność bezgotówkowa, jeżeli chcecie. Wiadomo, musimy się teraz w tym ciężkim okresie wspierać. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do szybkiego zobaczenia.